Aha.
Hej chłopaki, nie wiedziałem, że jesteście tacy dobrzy w siatkówkę.
Yeah.
Chociaż nie wiem, czy 2 na 1 to jest gra fair play. Haha, spokojnie, tylko żartowałem.
Ha ha. Yeah.
Wow, ale to ściąłeś! No i po piłce. Wow, ależ tutaj ciemno. Jak teraz znajdziemy naszą piłkę? Tak jest, światła. Czemu o tym wcześniej nie pomyślałem?
Ha ha. Yeah. Aha. Oh.
A co leży pod piłką?
Aha. Ooh. Ha. Oh. Yeah.
Czy to mapa skarbu? Tak, to mapa. Tylko jak znajdziemy ten skarb? Świetny pomysł. Poprośmy o pomoc Mavericka.
Hey.
Hej Maverick, mamy dla ciebie bardzo tajemniczą zagadkę.
Hey. Banana, banana,
Pomożesz nam odnaleźć ten skarb?
Ha.
Doskonale! Zatem ruszajmy w drogę! Hej Malcolm, cześć Miranda. O, tak mi przykro z powodu przebitej opony. Malcolm, czy jak już skończysz zmieniać oponę Mirandzie, dołączysz do nas? Bo szukamy zaginionego skarbu. Fantastycznie! Ty też chcesz jechać? Doskonale! Im więcej, tym lepiej.
Dobra robota. Dalej, tędy jedziemy.
Oh. Huh.
Hej chłopaki, nie kłóćcie się. Jedzie tutaj nie tylko Maverick, ale też Malcolm i Miranda. Razem będzie nam raźniej.
Hodo munaka moke no.
A więc dokąd prowadzi ta mapa?
He. Hmm. Ah, mi. Come no seke.
Masz rację, powinniśmy ruszyć w kierunku farmy Majka.
Hey. Oh. Wait.
Maha.
Okej, zatem ruszajmy. Hej Mike, nie uwierzysz, ta mapa skarbów zaprowadziła nas tutaj na twoją farmę.
Wow.
Możemy tutaj trochę pomyszkować? Oczywiście, że możesz się dołączyć.
Hey.
To tutaj. To mi wygląda na jakieś drzwi.
Ha.
Yeah.
Mama, mina ma, di la la.
Może pod nimi jest jakaś wskazówka? Co tam jest? Chyba coś znaleźliśmy. Tylko co to jest? Ach, teraz widzę. To jest rysunek gór. Zatem jedźmy w góry. Już niedaleko. Widzicie gdzieś tu jakiś skarb? Jaki piękny zachód słońca. Wow!
Wow.
Mama, mina ma, mina di la la.
Mówisz, że skarbem jest fakt, że tutaj dotarliśmy?
Mama ba.
Maverick, to takie miłe z twojej strony.
Uh-huh. Uh-huh.
Manaki.
Co? Coś znalazłeś?
Oh.
Szybko, pokaż nam. To się świeci.
Hey.
Co? To jest prawdziwa skrzynia skarbów.
Oh.
Ależ przygoda! Jestem taki szczęśliwy, że udało nam się to znaleźć.
Ha. Yeah.
Ha.
Do zobaczenia w następnym odcinku, ekipo!
Hej, chłopaki! Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata? Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście? To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną.
Aha.
Hej chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej. Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa. Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa. Okej, rozegramy 3 mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi?
Maverick zwyciężył w tym meczu. Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale. Maverick, to było imponujące! Wygrałeś nasz turniej! Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście? Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku.